Cześć. Jesteśmy po kilkunastodniowej przerwie. Przygotowujemy się do pracy. Nie było nas paręnaście dni. Znaczy byliśmy, ale na takiej krótkiej roboczej wizycie na godzinę czy dwie. Przykręciliśmy jeden czy dwa blaty. Jak się okazuje, te kołki, które nam polecają w, w, w tych sklepach budowlanych, się tutaj absolutnie nie sprawdzają. Próbowałem to robić na takie kołki, na które sam robię montaże w swojej robocie. Też trzyma się to średnio. I za Waszą podpowiedzią najpierw kupiłem w składzie budowlanym te wkręty ciesielskie trzysta dwadzieścia. One się okazały za małe, żeby łapać. Są za krótkie. Gdybyśmy mieli łapać te blaty ze sobą, tak na przestrzał, bo łapiemy przez te poprzeczki, nie? I one nam nie starczają. E, więc te trzysta dwadzieścia posłużą nam do skręcenia tych blatów powyżej ścian, tam, tam gdzie damy rozpórki. A zamówiłem przez internet dwie, dwie paczki trzysta osiemdziesiąt i one już starczą. Różnica w cenie spora, bo za paczkę trzysta dwadzieścia zapłaciłem sto chyba osiemdziesiąt pięć złotych, a tutaj za dwie paczki tych trzysta osiemdziesiąt niecałe trzysta z przesyłką, także e, tak to zrobimy. No i, i właściwie te taktyki nie zmieniamy. Dokończymy tą ostatnią ćwiartkę, przenosimy się na zewnątrz, zrobimy ramkę dookoła całą na zewnątrz z tych kołków, co mamy. Dalej korzystamy z tych, które nie do końca dobrze trzymają, ale, ale trzymają. Skręcimy to na koniec na przestrzał tymi ciesielskimi. I tyle. No. Jak gdyby innego pomysłu na to nie mam.
Sam buduję dom. Bez kredytu.
Siemanko widzowie, wracamy. Teraz mam nadzieję, że będziemy działać. Po starych cenach jeszcze, kurde, za dwa tysiące dwudziesty drugi rok, kurczę. No.
To co, to u Ciebie, co robiłeś przez ostatni tydzień?
No, miałem dwie fuchy, a poza tym grałem na Lewandowskiego i przegrałem stówę, bo nie strzelił karnego, kurde.
Dlatego ja jestem z tych, którzy telewizora w ogóle nie oglądają, a, a w ogóle nie interesuję się sportem, żadnych meczów nie oglądam, ale ten mecz obejrzałem, trzy razy na tym meczu zasypiałem, coś obrzydliwego, nie mogłem na to patrzeć naprawdę. Wiadomo i oczywistą sprawą jest, że sam zagrałbym lepiej, a z Cześką pokonalibyśmy każdą drużynę.
Ale na Belgię postawiłem, jakoś się udało. Też grali siarę, normalnie lagaj do przodu. Jedna bramka Batshuayi. Grali tak samo jak Polacy. Także kurde, ci co mówią, że Zieliński źle grał, to on grał po prostu na wysokim poziomie takim jak De Bruyne, a De Bruyne grał tak jak Zieliński, także Także kurde, Belgia też mnie zaskoczyła negatywnie. Na Niemcy to już w ogóle kurde. Szczęście, że na nich nie stawiałem, bo, bo na nich nigdy nie stawiam.
Kolejna rzecz, na której się nie znam. Na budowlance się nie znam, na mechanice się nie znam, na elektryce się nie znam i o sporcie nie mam zielonego pojęcia. Dobra, do roboty się bierzemy.
Kurde, troszeczkę mniej, nie jest minus sześć, tak jak ostatnio było. Zobaczył moją kurtkę i mi tam ciepło było. Szpicbergeńską, norweską kurtkę elegancką, kurde, ciepłe, kurde, na Spitsbergenie, mnie tam nic nie grozi.
No, Czesiek przygotowany, tradycyjnie.
Gumowce eleganckie, wszystko kurde ten, ocieplane, kurde, leciutkie, le, lżejsze niż Nike, kurde, Air Maxy, kurde.
No co, chyba się nie będziemy mądrować, jak to budować, po prostu ustawię timelapsa i jedziemy, co z tego będzie, to będzie. Oby równo i oby w miarę sprawnie. Timelapse. Myślę, że tak, no.
No.
Betoniarkę ciągle mamy na zewnątrz.
A to nie trzeba, bo to nie jest. Bo to klej do kafelek taki. Wiertarką mieszadło.
Tak? Skończyliśmy. Szczerze powiem, kołki sto czterdzieści są za krótkie. Powinniśmy używać jakichś sto sześćdziesiąt, sto osiemdziesiąt, może trzymałoby lepiej. Ale poradzimy sobie z tymi, tymi, tymi wkrętami ciesielskimi, nie?
I wiertło dłuższe.
No dzisiaj koniec, bo skończyły nam się baterie.
I co mogę powiedzieć? Żeby wreszcie wygrali drugi mecz. Dzisiaj chociaż dwa jeden z tą Arabią Saudyjską, z którą Arabia Saudyjska wygrała z Argentyną. To to było masakra. Argentyna i Niemcy dzisiaj płaczą. No my dzisiaj, to znaczy do dzisiaj płaczą, a my możemy od dzisiaj płakać.
Dwa miesiące słuchałem o pelecie, teraz będę dwa miesiące słuchał o tym. O pelu, o, o, o pele.
No bo jak może człowiek, który strzela dziewięćdziesiąt dziewięć karnych, nie strzelić akurat karnego? Już bym miał, kurde, elegancką, zarobioną tą tygodniówkę.
Nie wiem. Mamy skończone wszystkie ćwiartki z zewnątrz. Skończyły nam się baterie, więc nie będziemy już dzisiaj zaczynać nawet tej zewnętrznej ściany. Policzyłem wstępnie i pokrętnie, że potrzebujemy jeszcze metr sześcienny desek, żeby e, rypnąć te zewnętrzne ściany. Sąsiad zaproponował, żebyśmy pożyczyli od niego blaty, więc zobaczymy, jakie on ma, ile ich jest. Resztę dokupimy ewentualnie. I zamkniemy z drugiej strony. Wtedy, tak jak mówiłem, skręcimy je po prostu przez ścianę na, na, na te długie e, trzysta osiemdziesiątki, a same środki zrobimy na rozpórki. Pianka uzupełniamy i e, podkłady też mamy plastikowe pod to zbrojenie. Uzupełnimy te elki teraz, jak przeniesiemy się na zewnątrz, bo elki już mamy, ale jeszcze ich nie zamontowaliśmy. To, co podpowiadaliście, żeby zrobić po sześć tych elek na tej zewnętrznej stronie, to to poprawimy, jak przeniesiemy się z drabiną na zewnątrz. A dzisiaj chyba tyle, co? Deszcz zaczął padać. Baterie nam się skończyły, materiałów do pracy brak. Chęci są, ale nie ma jak.
Yy, idzie robota elegancko, wszystko idzie, a jeszcze chciałem powiedzieć tutaj do ciebie, Grzesiu, długo się nie widzieliśmy, masz pozdrowienia od Mańki.
<laughs> Odliczę na to, że zapytał się, jakiej mańki. No dobra, jakiej mańki?
Co ma wielkie bańki.
Używane blaty to jest katastrofa. Są powykrzywiane, nie wiadomo, które, gdzie, ile leżały i w jakich warunkach, więc krawędzie blatów są krzywe, a przy mojej takiej skłonności do zrobienia tego precyzyjnie, szlak mnie trafia, bo musieliśmy te blaty ciąć na pół, bo one były albo, albo się zjeżdżały w dół gdzieś na środku, albo się bananiły i musieliśmy rozbierać. Kupa nerwówki była.
O, ostatnio Grzegorz wyrwał dobre blaty, a zostawił złe, który był pofałdowany.
Tak. No.
<laughs> I, i nie mogłem, nie mogłem się z nim dogadać, ale dzisiejsza robota szła już elegancko.
W nerwach. Dzisiaj, dzisiaj szło dobrze. No. Poniosło mnie i po prostu już w nerwach nie sprawdziłem dokładnie, wyrwałem dobry blat, zostawiłem krzywy.
Ale najważniejsze, że mamy wiertarkę.
Tak. Co jeszcze chciałem powiedzieć? Z, z takich desek nowych baja. Na pewno byłoby wszystko idealnie równo z, z nowych desek, ale przez to, że używaliśmy blatów, które były wcześniej użyte do szalowania, co tam było pod spodem? Ława fundamentowa, tak? Czy ściana fundamentowa?
Tak.
Coś tam żeśmy szalowali?
Ładnie.
Część tych blatów jest to. Część blatów jest pożyczona od sąsiada, więc z tymi pożyczonymi od sąsiada, które leżały chyba z rok na dworzu, też jest kłopot, bo mamy pofalowane grzbiety. Ciężko się to mierzy. Zwłaszcza, że Zwykle coś nie tak dzieje się na środku tego blatu, czyli on jest albo na środku wypukły, albo na środku wklęsły. Ale tam...
Trzeba jeszcze po prostu no, iść tutaj do kolegi, zobaczyć jakie tam ma deski. Może coś się wykorzysta wtedy, jak przyniesiemy te deski od tego kolegi, to zobaczymy, ile trzeba dokupić, co, co tam można jeszcze wybrać z tego. No. Póki ceny w dwa tysiące dwudziestym drugim są jeszcze niższe, no. I koszty pracownicze, i koszty, kurde, inflacyjne, wszystkie są jeszcze niższe.
No, akwizycję już robię na dwa tysiące dwudziesty trzeci sobie, zobaczcie.
Nie, no nie robię, tylko Grzesiek chciał w dwa tysiące dwudziestym trzecim otwierać firmę, to ja mu mówię, na co musi się przygotować.
Koszty pracownicze. Co, no otwieramy, budujemy domy. Budujemy domy. Nie?
Tak.
Co? To...
No to on ma takie na razie podstawowe rzeczy na, e, ten, na akumulator, no fajne. No ale to, to jest dla półtorej osoby do pracy, te narzędzia, które ma. A żeby chciał firmę otworzyć, to musi jeszcze trzy razy tyle kupić tych maszyn i wszystkiego.
Czesiek, nie dramatyzuj. Z tym, co mamy, udało się...
No przecież nie będziemy się o wiertarkę bili, a nie o wkrętarkę.
Z tym, z tym, co mamy, z tym, co mamy, udało się do tej pory tyle zbudować.
No.
Czemu miałoby się nie udać zbudować tyle samo u kogoś innego?
Bo u kogoś innego trzeba to robić na czas.
Ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to robić na czas. No, u nas, słuchajcie, to trwa dwa lata, ale tak naprawdę budowa trwa mniej więcej tyle, ile jest odcinków. Jest sto parę odcinków i sto parę dni jesteśmy na budowie, ale pamiętajcie też, że my na tej budowie nie jesteśmy od siódmej do szesnastej czy od siódmej do dwudziestej, tylko tak jak dzisiaj jesteśmy tu od dziewiątej do dwunastej czy trzynastej, bo skończyły się materiały.
Ja, ja pracowałem na budowie, gdzie stawialiśmy budynek sześciopiętrowy w dziewięć miesięcy, cała brygada, więc y, tam są inne obroty i tu są inne obroty.
Cała brygada.
No.
Inne obroty, inne finansowanie, in, in, inne zaplecze materiałowe, narzędziowe.
No tam już trzeba mieć wszystko i kurde, przychodzisz do pracy, ty robisz to, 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 ty robisz to, to, to.
Są ekipy, no.
W każdym razie Grzesiek musi mieć taką grubą kurtkę na zimę i jeszcze taką jak mam, kurde, w plecaku wodoodporną.
Nie. Nie, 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 nie. Nie.
No i chciałem powiedzieć wszystkim, że dziękuję wszystkim, proszę łapki w górę, działamy dalej, nie poddajemy się, jedziemy.
Z własnej nieprzymuszonej woli to powiedział. <laughs> Jedyna niewyreżyserowana rzecz dzisiaj w tym serialu naszym.
Czym nie, nie reżyseruję?
<laughs> Wiem, żartuję. Żartuję czasem. Dobra, sprzątamy, spadamy. Dziękujemy dzisiaj za uwagę. Jak się uda, to puścimy drona, jak nie, to nie. A jak się nie uda, to puszczę na koniec filmu to nagranie, które nagraliśmy, kiedy tu byliśmy parę dni temu.
Adios amigos. Mówię reprezentacji Niemiec, jak zagra z Hiszpanią.
Cześć.
Sam buduję dom bez kredytu. Sam.